Witaj, Geralt. Pamiętasz mnie? Poznaliśmy się w Białym Sadzie. Pomogłem ci odnaleźć Yennefer. Wygląda na to, że znów potrzebujesz pomocy. Chcesz, żebym ci pomógł? Umowa stoi. Opowiem ci historię o najgorszym pośród ludzi. O człowieku, który nie chce spłacić swoich długów.
Ładne cięcie, Wiedźminie. A teraz może mi powiesz, czemu wtrącasz się w nie swoje sprawy? Nieśmiertelność nie jest taka przyjemna, jak się niektórym wydaje. To, że nie możesz umrzeć, nie znaczy, że żyjesz pełnią życia.
To klątwa?
Trzeba uważać, czego sobie życzysz, bo twoje życzenie może się spełnić. Musisz się dostać do skarbca. Włamiemy się. Każdy weźmie, co mu potrzebne. Mogę na ciebie liczyć? Dlaczego chcesz się widzieć z panią domu?
Ha, widziałeś, jak to rozegrałem?
Teraz nie spierdol tego!